Nie chcę tak leżeć, mamo.
Masz temperaturę, Ralph. Musisz dużo pić. Wissper skarbie, możesz przynieść Ralphowi sok pomarańczowy?
Dobrze.
Masz tutaj wspaniałego tygrysa.
To Stripes. Potrafi bardzo głośno ryczeć. O! Sz. Jestem Wissper. Rozumiem, co mówisz.
To Peggy. Ona...
Wissper, czemu to trwa tak długo?
Wybacz, mamo. Proszę bardzo, Ralfik.
Ralph.
Och, chyba tracisz głos. Sok nie pomoże. Miód i cytryna. Tego ci potrzeba.
Nie lubię cytryny.
<laughs> Ale ci pomoże. Muszę tylko skoczyć do sklepu po składniki.
Poproszę jeszcze.
<laughs> Śmiesznie brzmisz.
Wissper, możesz mi pomóc z Peggy? Zgubiła...
Zgubiła? O nie! Pośpieszmy się! Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów. Lód i śnieg! Dokąd poszła Peggy?
Ach, nigdy jej nie znajdziemy.
Peggy! Peggy! Peggy, co się stało?
<laughs> Nie zgubiła się, tylko straciła głos.
Biedna Peggy.
Poszła nurkować pod lodem i kiedy wróciła, to już go nie miała.
Głos, głos!
Proszę, pomóż nam go znaleźć.
Spójrz, spójrz! Czy wiedzą, czego szukać?
Głosu Peggy. Tylko jak ten głos wygląda?
Głos pingwinka? To wodorost.
Głos pingwinka?
To jest kamyk.
Jest tutaj?
Tutaj, tutaj! Stop! O! Potrzebna nam pomoc. Peggy, zamknij oczy. Zamknij! Stripes, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Stripes, czy mnie słyszysz?
Wissper?
Wissper, ja cię słyszę.
Wissper! O, za głośno. Wybaczcie. <laughs> Jak mogę pomóc, Wissper?
Peggy straciła swój głos. Głos, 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 głos. Nigdzie go nie ma. A ty masz naprawdę dobry wzrok.
Dobry wzrok i organizacja. Niech małe szukają nadal.
Też poszukam.
Szukać, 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 szukać! Najpierw za skałami! Szukać, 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 szukać! Teraz <coughs> pod zaspami! <coughs>
Szukać, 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 szukać! Nie ma go!
Wybacz, Wissper. Nie ma śladu głosu Peggy.
Brzmisz zupełnie jak Ralph. On też stracił głos. Zostańcie, zaraz wracam. Hej, Ralfik! Hej, mamo!
Ralph!
Uuu, ładnie pachnie.
<laughs> To mu pomoże.
Mogę spróbować? Proszę!
W kuchni jest drugi kubek, ale uważaj, bo gorący.
Nie martw się, włożę go na chwilę do lodówki.
Już.
To jest miodek z cytrynką, Peggy. Dobry na twój głos. I trochę dla ciebie, Stripes.
Smaczne.
Wissper!
O, odnalazłaś głos Peggy?
Dziękuję, Wissper.
Mój także znalazłaś. Ojć! <laughs> Wybaczcie. I po sprawie, Wissper.
Pa, Stripes! Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
Posłuchaj, Ralph, ten napój przywróci ci głos.
Ralfik, to jest przepyszne!
Ralph.
Widać, że ci smakowało, Wissper.
<laughs> Czy wy się poruszacie?
Haha, hi, hi. O! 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 O!
Wygrałam!
A to nie fair. A.
<laughs> A teraz chwilkę odpocznę. Dobrze, Wissper?
O, witaj!
Jej, Wissper! Czy w piaskownicy siedzi kangur?
Dokładnie tak, Larry.
O, do mojego ogródka nie przychodzą kangury.
Lary? Lary! Chodź posprzątać pokój! Już!
A, o, dobrze, mamo. Idę.
Jestem Wissper. Rozumiem, co mówisz. Jak masz na imię?
O, jestem Katie, a to jest Joey.
Witaj, Katie. Witaj, Joey. Nie wstydź się, Joey.
Tak się wstydzi, że zawsze się chowa. Tylko nie udaje mu się, bo jest już duży.
<laughs> To widać.
Tak się wstydzi, że chowa się przed kolegami.
O, Joey, mogę poznać twoich przyjaciół?
Ja? No nie wiem.
Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów. Na suchy piasek, ale tu upał. Czy to twoi przyjaciele?
6, 7, 8, 9, 10, uwaga, szukam!
O, zabawa w chowanego!
Hej, Joey, baw się z nami!
O, widzisz, Wissper, on się zawsze chowa.
<laughs> Och, Joey, zabawa z przyjaciółmi jest wspaniała.
Och, no nie wiem. Chyba nie umiałbym się w to bawić.
On nie wie, jak się bawić.
Mam przyjaciela, który wie o tym wszystko. Mhm. Zna taką zabawę, którą pokażesz innym. Zamknij oczy, Joey, i ty, Katie. Peggy, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż.
Peggy, czy mnie słyszysz? Wissper, ja cię słyszę. Pingwinek się bawi. Witaj, Wissper. Uch, mały pingwinek. Gorąco. Witaj, Peggy. To jest Katie i Joey.
Witaj, Peggy. Joey?
Joey się wstydzi.
I nie chce się z nikim bawić.
Gdy nauczysz go nowej zabawy, pokażę ją przyjaciołom. Jej! Gotów, Joey? Zapraszam tu wszystkich. Peggy i Joey mają dla nas nową zabawę. Stójcie bez ruchu. Skaczesz, Joey? Hej! Śmiało, Joey. Ustaw się za Wissper. Wszyscy skaczą w moją stronę, kiedy się nie patrzę. Gotowi? Już! Mam was! <laughs> Odpadasz!
O.
Peggy wygrała! <laughs>
Ale Peggy nie skakała.
Pingwinki chodzą. Jeszcze raz. Dobrze! <laughs>
<laughs> Mam cię, Wissper!
O, Joey! Wygrałeś, skoczku Joey! <laughs> Tak, tak, Joey! Wszystkim podoba się twoja gra!
Hurra! Wspaniale, Joey! Wiedziałam, że nam pomożecie. <laughs>
Lubimy pomagać i się bawić. Po sprawie Peggy pingwinek się bawi. Pora do domu. Pa, Katie! Bawcie się dobrze!
<laughs> Ale fajnie! <laughs>
Pa, Wissper! Pa, Peggy!
Zamknij oczy, Peggy. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już. Pa, Wissper!
Hej, Wissper, chodź przestraszymy tatę.
Bu!
Bu!
O,
<laughs>
o, aż podskoczyłem. <laughs>
Nowa zabawa, skok do taty.
Kto to wymyślił?
O, na pewno Ralph.
O, ale piękna kartka, Wissper.
To dla mamy. Dziś ma wyjątkowy dzień.
O, no oczywiście, Dzień Matki.
A może to za mało? Zapytam Peggy, co o tym myśli. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów. Peggy, gdzie jesteś? Czy to ty? Co się stało?
Wszyscy mają swoje urodziny.
Urodziny? A ty nie masz?
To kiedy będą moje urodziny?
Pytałaś swoją mamę?
Powiedziała, że muszę czekać, ale czekam już tak długo.
Spróbujmy coś zrobić, żebyś się uśmiechnęła.
Jak?
Zagramy w grę Odgadnij przyjaciela.
Lubię zgadywanki.
Jest ich dwoje. Ona bardzo wysoka i nie lubi zginać szyi. Ten drugi ma pióra i mówi... O nie!
Gertie i Otis!
Tak! A teraz ktoś, kto lubi piasek. Bardzo szybko biega i ma bardzo liczną rodzinę. A niech to karaluch!
Już wiem, to Monty!
Znów zgadłaś! Gertie, Otis i Monty, czy mnie słyszycie? Przyjdźcie i pomóżcie. Gertie, Otis i Monty, czy mnie słyszycie?
A! To Wissper! A niech to karaluch!
Wissper, my cię słyszymy!
O, jak możemy pomóc?
Chodzi o uśmiech Peggy.
O cóż, może taniec ją rozweseli. O tak! I raz! Oho!
Hej, ja wiem, co robić! Moja fika-mika gimnastyka jest dobra na każdą okazję! <laughs> Mogłabyś mi pomóc, Gertie? Opuść głowę, proszę. Jeszcze trochę. Świetnie! Ha! Jaha! Uhuhu! Ha! Ha!
Wszystko dobrze, Gertie?
Jego małe stopy znakomicie masują mi całą szyję. <laughs> O.
A
Ale zabawne! Ja chcę znów zgadywać.
Przyjaciel z wody cały zielony i ma największe zęby, jakie w życiu widziałaś.
Surfuj na fali, złotko! <laughs>
To Kew krokodyl.
Kew, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż.
Wissper, ja cię słyszę. Yo! Robimy przyjęcie?
Chodzi o uśmiech Peggy.
Jazda na falach wywołuje uśmiech. <laughs>
Nie mamy fal, Kev, ale mamy dużo śniegu!
Wow, to wspaniale! O, wskakuj, Peggy! O! Uhuhu! Ha, ha! Woo! Oho!
Ty się uśmiechasz, Peggy!
To wspaniała zabawa! Nie przestawajmy!
Zgadnij, o kogo chodzi teraz. Ona ma paski i szybko biega. On jest powolny i żuje bambus.
Jeden bambus, drugi bambus.
Czy to Panda Dan i Stripes?
Tak! Dan i Stripes, czy mnie słyszycie? Przyjdźcie i pomóżcie.
Wissper, my cię słyszymy. Och, co za spotkanie! Jaka to okazja?
Chodzi o uśmiech Peggy.
Możesz uczesać mi futro. Mrrr. Mrrr.
Co ona robi?
Mruczy.
To takie miłe. Czy kogoś brakuje?
Przyjaciel, którego ciężko ukryć. Wielki i silny i galopuje. Herbert! Herbert, czy mnie słyszysz?
Wissper, ja cię słyszę.
Miałam dziś najpiękniejsze przyjęcie.
<laughs> Wszyscy przyjaciele razem!
Co może być wspanialszego niż to?
To wyjątkowy dzień mamy. I już wiem, co jej dać, żeby ten dzień był dla niej najwspanialszy. To dzięki wam wszystkim. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
Wróciłam!
Wszystkiego najlepszego!
O, dziękuję!
Mamo, zrobiłam ci laurkę!
Och, Wissper jest piękna!
Zajrzyj tam!
To najwspanialszy prezent na świecie. Uśmiech.